Cześć, tutaj Dave z kanału Powrót do Natury. dziewiętnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku docieramy razem z Rafałem do miejscowości Tagaytay w centralnej części wyspy Luzon na Filipinach. Przed nami ostatnie już atrakcje w czasie tej podróży. Niebawem wrócimy do domu. Nim jednak za kilka dni powrócimy do Polski, kierujemy się w stronę wulkanu Taal i szczytu Batulao. Sama wioska Talisay, w której śpimy, jak i całe jezioro z wciąż aktywnym wulkanem Taal, to tak naprawdę ogromna kaldera tegoż wulkanu. Szacuje się, że powstała ona po wybuchu między sto a pięćset tysięcy lat temu. Żar leje się z nieba. Na szczęście, aby dotrzeć do podnóża wulkanu, musimy przepłynąć łódką jezioro Taal. Wiatr przyjemnie owiewa twarz, a chłodna, pryskająca woda daje chwilę ulgi od upału. Wspinając się na szczyt, dostrzegamy innych turystów, również zmierzających w stronę krateru, jadąc na koniach z dumnie brzmiącym napisem na koszulce: Wyrusz wspiąć się na wulkan. Czy przypadkiem tej koszulki nie miał założyć koń? No, w każdym razie, nie zważając na nich, po niecałej godzinie docieramy do krawędzi krateru. Przyszła chwila na relaks pod palmami, z pięknymi widokami, w tym na malutką wysepkę na jeziorze, w kraterze na jeziorze, na wyspie, na oceanie. Taka wulkaniczna incepcja. Żar w dalszym ciągu leje się z nieba, więc niebawem podejmujemy decyzję o zejściu. Tymczasem dostrzegamy wydobywający się z wnętrza krateru dym. Nie robi on już na nas wrażenia po naszej wcześniejszej wizycie na wulkanie Sibayak czy Kerinci. Rozważaliśmy jednak nad ryzykiem erupcji, ale w tamtym czasie nie trafiliśmy na żadne ostrzeżenia, więc byliśmy spokojni. Przecież to tylko mały dymek. Mówiłem wtedy do brata, ale Rafał, wyobraź sobie, co by było, jeśli... Dokładnie miesiąc temu, dwunastego stycznia, wulkan Taal wyrzucił z siebie chmurę popiołu, kamieni i dymu na wysokość do czternastu kilometrów.
Z obszaru wokół wulkanu Taal ewakuowano czterdzieści pięć tysięcy osób, mieszkańców, jak i turystów. Filipiński Instytut Wulkanologii i Sejsmologii wydał ostrzeżenia o ryzyku kolejnej erupcji. Ogłoszono czwarty poziom zagrożenia, co oznacza, że kolejna erupcja może nastąpić w ciągu najbliższych godzin lub dni. Niebezpieczne wstrząsy monitorowano już w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli niedługo po naszym powrocie do Polski. Aktywność wulkanu znajdowała się od tego czasu pod ścisłą kontrolą. Mimo to szybkość, z jaką wybuchł dwunastego stycznia, była zaskakująca. Zawsze po powrocie z danej podróży zauważamy, że w odwiedzonym przez nas miejscu coś się później tam wydarzyło. Czy to rozbija się samolot linii, którą lecieliśmy, czy to nadchodzi powódź, czy też trzęsienie ziemi. Na szczęście zawsze wracaliśmy szczęśliwie i cało do domu. Zatem, czy warto ruszać gdziekolwiek? Opuszczać bezpieczny dom? Czy warto się narażać? Niespełna dwa lata temu, planując podróż do Indonezji, trzy tygodnie przed podróżą trzęsienie ziemi uwięziło turystów na wulkanie Rinjani na wyspie Lombok. Wulkan ten był naszym wymarzonym celem. Plany zostały zmienione. Innym naszym celem był wulkan Sinabung w Indonezji, czy też wulkan Mayon, znajdujący się również na Luzonie na Filipinach. W przypadku ich obu odnotowano dwa lata temu i w zeszłym roku wzmożoną aktywność. Plany zostały zmienione. Odwiedzając Pacyficzny Pierścień Ognia, zawsze należy wziąć pod uwagę realne zagrożenie i być świadomym. Film ten miał zostać opublikowany już dzień po erupcji. Jednak wstrzymałem się, czekając z niepokojem na rozwój zdarzeń lub wyciszenie wulkanu, aby przekazać Wam jak najświeższe wiadomości. Stan zagrożenia kolejną erupcją nie zmieniał się przez aż dwa tygodnie. Na szczęście już od długiego czasu wulkan milczy. W opisie znajdziecie link do oficjalnej strony Filipińskiego Instytutu Wulkanologii i Sejsmologii, gdzie na bieżąco można śledzić stan filipińskich wulkanów, w tym Tala. Gwałtowna erupcja miała miejsce dwunastego stycznia. Oto newsy z pierwszego tygodnia wzmożonej aktywności wulkanu. trzynastego stycznia. Jeśli dojdzie do kolejnej erupcji, z wulkanicznej wyspy razem z kraterem może niewiele pozostać. Choć zagrożenie jest olbrzymie, niektórzy turyści zignorowali ostrzeżenia i udali się bliżej krateru, aby móc obserwować erupcję. To dla nas jedyne takie doświadczenie w życiu, powiedział izraelski turysta, robiąc zdjęcia Talowi z punktu widokowego w Tagaytay. szesnastego stycznia.
Policja zabezpiecza kolejne punkty wjazdowe do miejscowości leżących bezpośrednio nad jeziorem Taal. Spore grupy ludzi wracają odzyskać to, co pozostało z ich domostw. Jezioro wewnątrz krateru i rzeka spływająca po zboczach wulkanu wyschły. Ostrzeżenia przed kolejną erupcją nadal wysokie. siedemnastego stycznia. Podczas ucieczki jedna osoba zmarła wskutek ataku serca. Zniszczona została również zabudowa i uprawy. Nie odnotowano jednak więcej zgonów ani poważnych obrażeń. W relacji z pierwszej ręki turysta opisuje wesele, które odbywało się w dniu erupcji wulkanu. Niezwykłe zdjęcia młodej pary z wybuchającym wulkanem w tle obrazują grozę tych chwil. dziewiętnastego stycznia. Ludzie kierują się w stronę wyspy, z której wciąż unosi się dym.
Ayun yung kabayo. Mga kabayo.
Na nagraniu widać, że konie, które pozostały na wyspie, pokryte są całe popiołem wulkanicznym.
Tignan nyo, tignan nyo yung tignan nyo yung itsura ng kabayo. Ayan o.
dwudziestego czwartego stycznia. Media donoszą o mężczyźnie, który na własną rękę przedostał się na wulkaniczną wyspę i wdrapał się jednym ze szlaków w pobliże krateru, z którego wcześniej wydobywały się kłęby dymu. Film został zrealizowany nie nad głównym kraterem, a nad innymi szczelinami. Takie zachowanie jest zupełnie nierozsądne. W wypadku erupcji wulkanu osoba znajdująca się na wyspie nie ma najmniejszych szans na przeżycie. Na jego stopach zaobserwować można zwykłe japonki. A co wy założylibyście na taką okoliczność? Wszyscy mamy nadzieję, że nie dojdzie do kolejnych wstrząsów i wybuchów. Od dwudziestego szóstego stycznia do dziś zagrożenie utrzymuje się na poziomie trzecim. Dziś wyspa wulkaniczna skryta w popiele wygląda niemal jak pokryta śniegiem. Krajobraz zupełnie niepodobny do odwiedzonej niegdyś pełnej zielonego koloru wyspy. Co więc zrobić? Czy bezpiecznie jest podróżować? Czy i wy zdobywacie wulkany, podziwiając ich piękno? W Europie, na świecie? Czy stronicie od takiego zagrożenia? Daj znać w komentarzu, co myślisz. Dziękuję wam za obejrzenie. Pozostańcie z powrotem do natury. Ja teraz z wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!